Witam serdecznie. Dzisiaj mamy 22 marca 2021 rok. Po kilkudniowym pobycie na Mazurach wczoraj późno po południu wróciliśmy do Wielkopolski. Co my tu mamy? Łania. Żadnych śladów strzału. Nie widać, żeby to zaatakowały wilki. Pewnie jakieś choróbsko. Ciało już lekko spuchnięte. Świeża sprawa. 2-3 dni, bo jeszcze nic nie ruszone. Kruki nie ruszyły, lisy nie ruszyły, wilki nie ruszyły. Szkoda. Ładna sztuka. Może by miała małe. Na razie.